Panie Marszałku, Szanowni Państwo Posłowie, Państwo Ministrowie, Szanowni Państwo. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za debatę i za dyskusję. Myślę, że te pytania, które Państwo tutaj zadawaliście, te wątpliwości, które się też pojawiały, ale też i dobre słowa, bardzo serdecznie za to dziękuję, bo taka rozmowa i dyskusja jest potrzebna. I wierzę w to głęboko, że właśnie będziemy taką debatę i taką dyskusję w naszych dalszych wspólnych pracach tutaj w parlamencie prowadzić. Bo Polacy dzisiaj mówią, że potrzebna jest rozmowa, potrzebny jest dialog i my ten dialog, co jeszcze raz chcę zadeklarować, bardzo mocno podkreślić, chcemy prowadzić i chcemy rozmawiać ze wszystkimi posłankami i posłami, którzy w tej Izbie będą chcieli pracować nad dobrymi zmianami dla Polski i dla Polaków. Zanim przystąpię do odpowiedzi na poszczególne pytania i też od razu chcę Państwa przeprosić, że oczywiście nie będą to odpowiedzi na wszystkie pytania, które tutaj padły. Postaraliśmy się wybrać te, które pojawiały się najczęściej, ale na wszystkie udzielimy Państwu pisemnie odpowiedzi i każdy z Państwa parlamentarzystów, każdy z Państwa posłów, którzy zadaliście pytanie, taką odpowiedź otrzymacie na piśmie. Zanim przystąpię jednak na odpowiedzi te szczegółowe, pozwólcie Państwo, że w kilku zdaniach odniosę się do tej pierwszej części, czyli wystąpień klubowych. Chciałam przede wszystkim zacząć od <clears throat> odniesienia się do wypowiedzi przedstawicieli największego klubu parlamentarnego, największego klubu opozycyjnego. Szanowni Państwo, przegraliście wybory, ponieważ przez osiem lat nie słuchaliście Polaków. I dziś znowu pokazaliście, dziś znowu pokazaliście Państwo, że nie chcecie i nie potraficie słuchać. Ponownie mówicie o Prawie i Sprawiedliwości, a nie o sprawach obywateli, o których to dzisiejsze moje wystąpienie przecież było. Ja tych spraw sobie nie wymyśliłam. O tych sprawach rozmawiali z nami Polacy na spotkaniach. I jestem przekonana, że te sprawy były również poruszane wtedy, kiedy ci ludzie przychodzili do państwa. Rzecz tylko polega na tym, żeby rzeczywiście słuchać i słyszeć, co ludzie mówią. Od tego jesteśmy w tej Izbie. Nie od tego, żeby toczyć puste spory polityczne, z których nic nie wynika. Debata polityczna polega na dyskusji i na sporze, ale z tego sporu ma wynikać potem, na końcu, dobre rozwiązanie dla obywateli, którzy tutaj nas do tej Izby wysłali, byśmy ich reprezentowali.
Dlatego powtórzę Państwu jeszcze raz. Polska polityka musi się zmienić. Pokora, praca, <clears throat> umiar, roztropność w działaniu i odpowiedzialność, a przede wszystkim słuchanie obywateli. Koniec z arogancją władzy i z pychą. <clears throat> Naprawdę weźcie sobie to Państwo do serca i choć raz zastanówcie się nad tym, co się do was mówi. Ja mimo wszystko, ja mimo wszystko zapraszam Państwa do współpracy, bo jest w Polsce naprawdę bardzo dużo spraw do załatwienia, które od nas zależą, od nas tutaj siedzących w tej Izbie. Wyciągam do Państwa rękę do współpracy dla dobrych spraw dla Polski. <clears throat> Chcę też powiedzieć i podkreślić, że tak, ja dzisiaj powiedziałam o tym, o czym mówiłam również w kampanii wyborczej, o czym mówili moje koleżanki i moi koledzy. Ponieważ my nie zmieniamy zdania w zależności od tego, czy jest kampania wyborcza, czy jesteś, jest już po wyborach. My będziemy mówić konsekwentnie to samo, będziemy to realizować i dotrzymamy słowa. <clears throat> Chcę też powiedzieć, że stworzyliśmy drużynę Prawa i Sprawiedliwości. Ja jestem z tego dumna, bo gra zespołowa jest dzisiaj w Polsce potrzebna. I tak jak mówiłam na, w czasie kampanii wyborczej, że w naszej drużynie, w tej biało-czerwonej drużynie jest miejsce dla każdego, kto chce dobrej zmiany dla Polski. I jestem dumna z tego, że myśmy <clears throat> tę drużynę potrafili stworzyć i że działamy drużynowo. Ja się tego nie wstydzę. To jest wielka umiejętność grać drużynowo. I ja zapraszam dzisiaj do pań-, również Państwa do tej drużyny. Zróbmy to razem. Da się to zrobić. Pana przewodniczącego Kukiza chciałabym zapewnić, że wola obywateli jest dla mnie najważniejsza. Zawsze mówiłam, że to obywatele decydują o sprawach Polski, że będziemy pytać Polaków o ważne sprawy, że będziemy za tym, żeby inicjatywa referendalna była inicjatywą, która jest zawsze w tej Izbie szanowana. Myśmy zaproponowali, żeby projekty obywatelskie, które będą trafiały do Wysokiej Izby, Proponujemy, żeby one musiały być kierowane, musiały być nad nimi praca przeprowadzona tutaj w Sejmie na, w czasie debaty, ale musiały później być, trafić do komisji, żeby nie było tak jak w poprzedniej kadencji, kiedy koalicja rządząca P O i P S L te projekty po prostu po pierwszym czytaniu do kosza wyrzucała bez jakiejkolwiek dyskusji. My chcemy, żeby obywatele mieli prawo na to, by ich projekty, które tutaj trafią, były procedowane i z rozwagą brane pod uwagę przez parlamentarzystów, bo przypomnę jeszcze raz, zostaliśmy tutaj wszyscy, jak tu siedzimy. Wszyscy wybrani przez obywateli. I to jest rzecz, która powinna być dla nas sprawą świętą. Dlatego też zwróciłam się, jak Państwo pamiętacie, do pana prezydenta Andrzeja Dudy, do, żeby zorganizować referendum w trzech istotnych sprawach: wieku emerytalnego, sześciolatków i lasów państwowych. I można to było przeprowadzić. Ale wówczas również koalicja rządząca <clears throat> ówczesna nie chciała na ten temat rozmawiać. Wola Polaków jest, była i będzie dla mnie najwyższym nakazem. I chcę też powiedzieć, odpowiadając na pojawiające się tutaj również uwagi, że tak, my będziemy konsekwentnie wspierać polskie rodziny, będziemy wspierać tych wszystkich, którzy dzisiaj są wykluczeni, którzy najbardziej potrzebują pomocy. Polskie państwo będzie ich wspierać i będzie wspierać polskie rodziny. <clears throat> I nie przekonuje mnie również, że jeżeli jakiś instrument czy jakiś program nie działa na Zachodzie, to u nas nie zadziała. U nas ma zadziałać. To nie znaczy, że jak tam nie działa, to u nas nie będzie działała. U nas ma zadziałać i będzie działał. Rzeczywiście potrzebna jest dobra diagnoza państwa, o czym mówił pan przewodniczący Kosiniak-Kamysz. Potrzebna jest dobra diagnoza państwa, ale myślę, że tę diagnozę tak naprawdę dali polskiemu państwu wyborcy, dokonując takich, a nie innych wyborów dwudziestego piątego października. To wyborcy postawili diagnozę państwa, a my dzisiaj musimy naprawić to, co zostało przez osiem lat zepsute. Ale też gwarantuję i podkreślam, będziemy kontynuować wszystko to, co zostało zrobione dobrego. Ale to, co zostało zepsute, będziemy naprawiać. I chcę też zadeklarować panu przewodniczącemu, że propozycja, żeby debata na temat polityki zagranicznej odbyła się wcześniej, została przez nas przyjęta i w uzgodnieniu z klubami postaramy się, żeby ona była jak najszybciej przeprowadzona.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że odniosę się teraz do kilku szczegółowych pytań. Pojawiały się pytania dotyczące polityki zagranicznej, że zbyt mało na ten temat zostało w expose powiedziane. Został złożony, jak już tutaj wcześniej powiedziałam, wniosek o wcześniejszą debatę nad informacją ministra spraw zagranicznych, który przyjmujemy. Pan poseł przewodniczący Kosiniak-Kamysz słusznie zauważył w swoim wystąpieniu, że postawienie właściwej diagnozy wymaga przeprowadzenia kompleksowego badania oraz szczegółowego wywiadu. Oczywiście odnosi się to również do kwestii polityki zagranicznej. Pan minister Waszczykowski niezwłocznie po objęciu urzędu podjął stosowne działania zmierzające do odpowiedzi na najpilniejsze wyzwania, przed którymi stoimy. Już wczoraj rano złożył wizytę w unijnej agencji Frontex, zarządzającej granicami zewnętrznymi Unii Europejskiej, oraz odbył rozmowy telefoniczne z kluczowymi partnerami europejskimi, ministrami spraw zagranicznych Niemiec, Wielkiej Brytanii, Ukrainy oraz wysoką przedstawiciel Unii Europejskiej do spraw wspólnej polityki zagranicznej i bezpieczeństwa. Przed nami już na początku grudnia szczyt ministrów spraw zagranicznych NATO, O B W E oraz szereg innych spotkań bilateralnych wysokiego szczebla, których wyniki nie pozostaną zapewne bez wpływu na informacje na temat polityki zagranicznej, która zostanie przedstawiona Wysokiej Izbie. Zgodnie z wymogami ustawy o działach administracji rządowej Rada Ministrów zobowiązana jest do przyjęcia dokumentu rządowego określającego kierunki i cele polskiej polityki zagranicznej oraz promocji interesów Rzeczypospolitej Polskiej na następny rok, tak zwanych założeń polskiej polityki zagranicznej do <clears throat> dwudziestego grudnia. Podejmiemy wysiłki, aby <clears throat> w tym roku, mimo terminu zmiany rządu, termin ten został dotrzymany. Dokument ten, zgodnie z ustawą, stanowi podstawę do przedstawienia Sejmowi przez ministra spraw zagranicznych informacji o zadaniach polskiej polityki zagranicznej. Expose wygłaszane jest zwyczajowo w pierwszym kwartale każdego roku, ale tak jak już mówiłam, zrobimy wszystko i przyjmujemy ten wniosek, żeby stało się to w tym roku wcześniej. Kolejne pytanie dotyczące szczytu NATO w dwa tysiące szesnastym roku w Warszawie. Kolejne decyzje związane z organizacją szczytu NATO przygotowywane są na spotkanie ministrów spraw zagranicznych państw członkowskich Sojuszu w grudniu bieżącego roku. Głównym celem przygotowań organizacyjnych do szczytu jest zapewnienie korzystnych warunków do osiągnięcia celów polityczno-obronnych Polski. Szczyt wymaga zapewnienia warunków pracy dla około dwa i pół tysiąca delegatów, tysiąc pięćset dziennikarzy i pięciuset ekspertów z ośrodków opiniotwórczych i analitycznych. Na szczyt przybędzie w jednym czasie około sześćdziesięciu pięciu przedstawicieli państw i organizacji na szczeblu <clears throat> prezydenta, premiera lub sekretarza generalnego, <clears throat> w tym O N Z, Tylu szefów dyplomacji, a także ministrów obrony narodowej i szefów sztabu generalnego. drugiego marca dwa tysiące piętnastego roku został powołany zespół międzyresortowy do przygotowania szczytu NATO. Natomiast dopiero siódmego września bieżącego roku zespół ten powołał grupę roboczą do spraw przygotowania szczytu NATO. Minister Obrony Narodowej, który odpowiada za logistykę i stronę organizacyjną, w głównej mierze finansowanie tego przedsięwzięcia, nie wskazano konkretnych źródeł finansowania. Nie wyznaczono osoby odpowiedzialnej, nie zostały zawarte żadne umowy dotyczące szczytu, między innymi Stadionu Narodowego, który by miałby być miejscem szczytu, logistyki w budżecie nie została wskazana rezerwa celowa na finansowanie szczytu. Więc krótko mówiąc, mogłabym odpowiedzieć byłemu ministrowi odpowiedzialnemu za te sprawy, panu Tomaszowi Siemieniakowi, że niewiele pan w tej sprawie zrobił. Pytanie dotyczące naszego programu pięćset złotych na dziecko. Jakie są założenia tego programu, ograniczenia, w szczególności dotyczące pierwszego dziecka i kiedy rodzice mogą się spodziewać wypłaty pierwszych pieniędzy? To jest program priorytetowy, który będziemy realizowali z myślą, jak już mówiłam, o dwóch celach. Po pierwsze, wsparcia tych rodzin, które są dzisiaj w trudniejszej sytuacji materialnej, i po drugie, to jest program, który, jesteśmy głęboko przekonani, pomoże rozwiązać jeden z najpoważniejszych problemów Polski, czyli problem demograficzny. Program pięćset złotych zakłada przyznanie rodzinie miesięcznego wsparcia w wysokości pięciuset złotych na dziecko. W przypadku drugiego i kolejnych dzieci wsparcie będzie kierowane do wszystkich rodzin. Natomiast rodziny o niższych dochodach osiemset złotych miesięcznie na osobę w rodzinie lub tysiąc dwieście złotych miesięcznie na osobę w rodzinie w przypadku, gdy w rodzinie wychowywane jest dziecko niepełnosprawne, otrzymają wsparcie również na pierwsze dziecko. Będziemy procedować projekt ustawy w trybie pilnym, tak jak aby możliwe było udzielenie wsparcia już w drugim kwartale dwa tysiące szesnastego roku. Szczegóły zarówno w zakresie polityki wydatkowej, jak i dochodowej, dotyczące oczywiście to jest kwestii finansowania, zostaną przedstawione Państwu posłów, posłom w projekcie budżetu państwa na dwa tysiące szesnasty rok. Finansowanie nowych wydatków zgodnie z wcześniejszymi deklaracjami zostanie zapewnione między innymi poprzez wprowadzenie nowych podatków sektorowych, opodatkowania sektora bankowego, finansowego oraz podatku od hipermarketów. Jeżeli chodzi o dokładne szacunki wysokości wpływów z planowanych nowych instrumentów podatkowych, będą bezpośrednio zależne od ostatecznie przyjętych szczegółowych rozwiązań w tych obszarach. Dodatkowym źródłem finansowania będzie zwiększona ściągalność podatków. W zakresie zmniejszenia luki podatkowej podejmiemy szereg działań, które będą obejmowały zarówno nowe rozwiązania, jak i przyspieszenie i zwiększenie priorytetów dla działań już realizowanych przez Ministerstwo Finansów. Zwiększone zostaną dochody z dywidend. Dodatkowo dokonamy przeglądu wydatków, co w kolejnych latach wytworzy przestrzeń na nowe wydatki. Kolejna kwestia, która bardzo często padała tutaj na sali w czasie pytań, dotyczy przede wszystkim reformy dotyczącej pójścia do szkoły dzieci sześcioletnich. I ja chcę od razu Państwu powiedzieć, bo słyszałam takie sformułowanie, że my chcemy wprowadzać, odwracać reformę, rewolucję wprowadzać i tak dalej, różnego rodzaju tutaj padały moim zdaniem nieadekwatne zupełnie stwierdzenia. My, proszę Państwa, chcemy dać tylko wybór rodzicom. To jest założenie naszego projektu. Chcemy dać wybór rodzicom. Rodzice o to proszą, rodzice o tym mówią, rodzice przynieśli tutaj do Wysokiej Izby projekt ustawy, który przez Platformę i P S L został wrzucony do kosza. My chcemy, żeby to rodzice mieli prawo decydowania o swoich dzieciach. To jest prawo rodziców. Obecnie w klasach pierwszych i drugich szkół podstawowych, a od września dwa tysiące szesnastego roku również w klasie trzeciej, obowiązuje ustawowy limit wielkości oddziału na poziomie dwudziestu pięciu uczniów. Limit ten może się zwiększyć jedynie o dwoje dodatkowych uczniów w określonych przypadkach, ale wtedy szkoła musi zatrudnić dodatkowo asystenta nauczyciela w takim oddziale. Nie ma prawnej możliwości, aby oddziały były bardziej liczne. Warto również dodać, że nawet gdyby w roku szkolnym dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym wszystkie dzieci sześcioletnie, czyli około czterystu dziesięć tysięcy, i siedmioletnie, które nie rozpoczęły edukacji szkolnej rok wcześniej, czyli około dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, rozpoczęłyby edukację szkolną, w klasach pierwszych byłoby około pięciuset tysięcy dzieci, uczniów. Byłaby to liczba mniejsza o trzydzieści sześć tysięcy od tegorocznej liczby dzieci w pierwszej klasie szkół podstawowych. Równie często pytaliście Państwo o gimnazja, o likwidację gimnazjum. Więc też bardzo proszę, żebyśmy, jeszcze raz powiem to, co mówiłam w swoim expose i chcę podkreślić, że te zmiany, które będziemy proponowali w oświacie, nie będą odbywały się kosztem nauczycieli. I proszę, żebyście Państwo posłowie z opozycji nie straszyli nauczycieli, bo nie ma powodów, naprawdę.
Gimnazja nie zostaną zlikwidowane w przyszłym roku, ale z pewnością już od stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Ministerstwo Edukacji Narodowej przedstawi szczegółowy harmonogram konsultacji społecznych, które służyć będą jak najpłynniejszemu wprowadzeniu zmiany w systemie oświaty. Wygaszanie powszechnie krytykowanych szkół gimnazjalnych odbywać się będzie stopniowo, ewolucyjnie i z pełnym poszanowaniem uwag i doświadczeń środowiska szkolnego. Padło tu pytanie, co powiem obecnym szóstoklasistom. Więc powiem im tak, żeby dobrze przepracowali ten rok. Mają na końcu swojej edukacji szkolnej w szkole podstawowej egzaminy. Trzymam kciuki, żeby dobrze poszły i żeby trafili do wymarzonego liceum. Była, było pytanie na właściwie odpowiedź, chciałabym udzielić odpowiedzi na polemikę posła Grabarczyka dotyczącą ceny budowy kilometra autostrady. Zgodnie z informacją zamieszczoną na stronie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad dotyczącą ceny kilometra autostrad budowanych w wybranych krajach europejskich, kształtują się one następująco. Koszt wybudowania kilometra autostrady. Dania pięć milionów osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy euro. Hiszpania sześć milionów sześćset dziewięćdziesiąt. Litwa cztery miliony. Niemcy osiem milionów dwadzieścia cztery tysiące. Natomiast średnia cena wybudowana kilometra autostrady w Polsce kształtuje się na poziomie ponad dziewięć milionów, dokładnie dziewięć milionów sześćset dziesięć. Czy zostanie otworzona, utworzona stała przeprawa w Świnoujściu? Tak, zostanie utworzona stała przeprawa w Świnoujściu. W zakresie utworzenia stałej przeprawy w Świnoujściu należy stwierdzić, że trwają prace nad przygotowaniem tej inwestycji, w tym ustaleniem struktury finansowania tej inwestycji. Rząd rozwiąże ten problem i doprowadzi do budowy tunelu pod rzeką Świną. I na koniec chciałabym też powiedzieć o sprawie, która jest niezwykle ważna, która jest ważna dla polskiej gospodarki, jest ważna dla Śląska, jest też ważna dla polskiej energetyki, dla bezpieczeństwa energetycznego i powinna być ważna dla nas tutaj wszystkich w parlamencie i która zapewne będzie przez najbliższy czas, najbliższe tygodnie tematem wiodącym, z którym będziemy musieli sobie poradzić, ponieważ przez ostatnie osiem lat doprowadzono do bardzo złej sytuacji w polskim górnictwie, a i tak używam, uważam, bardzo łagodnego stwierdzenia. Tak, polskie górnictwo dzisiaj potrzebuje wsparcia, pomocy, a Śląsk, też była o tym mowa, potrzebuje rzeczywistego planu, rzeczywistego projektu, a nie tylko zapisanych stron, z których nie będzie się realizowało, bo tak to było niestety w przypadku tego programu, który został przedstawiony. I powtórzę to, co mówiłam. Śląsk chcemy, żeby był nadal, żeby był przede wszystkim tym centrum przemysłowym Polski. A więc pytanie o węgiel. W jaki sposób będzie realizowana restrukturyzacja górnictwa? Biorąc pod uwagę nadrzędną rolę węgla kamiennego dla polskiej elektroenergetyki, a także dramatycznie pogarszającą się sytuację sektora górnictwa węgla kamiennego, oczywistym jest, że rząd Rzeczypospolitej będzie realizował działania optymalizacyjne i restrukturyzacyjne w obszarze prowadzenia działalności gospodarczej i zasady funkcjonowania polskich kopalń. Zamierzamy w trybie natychmiastowym przeprowadzić audyt sytuacji ekonomiczno-finansowej spółek oraz tego sektora. Kolejnym, bardzo pilnie podejmowanym krokiem będzie wypracowanie wspólnie ze stroną społeczną kierunków restrukturyzacji sektora. Jednak już teraz można stwierdzić, że najistotniejszym problemem jest zapewnienie bieżącej, krótkoterminowej płynności spółek sektora górniczego, w tym głównie największego podmiotu polskiego sektora węgla kamiennego, czyli Kompanii Węglowej. Zintensyfikujemy działania dotyczące notyfikacji pomocy publicznej zgłoszonej Komisji Europejskiej w marcu tego roku jako uzupełnienie programu, programu pomocowego Pomoc państwa dla polskiego sektora węglowego w latach dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące piętnaście. Odnosząc się do pytania dotyczącego prywatyzacji sektora węgla kamiennego, chciałabym wskazać, że nie podejmujemy takich inicjatyw. Zdecydowanym priorytetem rządu jest pozytywne przeprowadzenie procesów restrukturyzacji, których efekty pozwolą ustabilizować długoterminową sytuację spółek. Trwale odbudowana sytuacja ekonomiczna będzie mogła być punktem wyjścia do opracowania dalszych strategii rozwoju spółek sektora węglowego, a wszystkie te rozwiązania będą uzgadniane w ramach zespołu trójstronnego. Szanowni Państwo, to są te pytania, które padały tutaj najczęściej. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że oczywiście jeszcze więcej pytań zostało postawionych, które, tak jak już wcześniej wspomniałam, na wszystkie Państwo otrzymacie odpowiedź na piśmie.
Kończąc, chciałam jeszcze raz zwrócić się do Wysokiej Izby z prośbą o to, żebyśmy wspólnie razem, naprawdę wspólnie razem, i tak, damy radę, bo wspólnie razem damy radę, żebyśmy wspólnie razem przeprowadzili te dobre zmiany dla Polski. Możemy się różnić, możemy dyskutować, ale musimy pamiętać o jednym. Nie jesteśmy tutaj dla siebie, nie jesteśmy tutaj dla własnych karier. Jesteśmy tutaj dlatego, że Polacy nam zaufali, ale zaufali nam przede wszystkim w tym względzie, że będziemy chcieli tutaj pochylać się nad ich sprawami. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję za debatę, za wszystkie pytania, za wszystkie uwagi i jeszcze raz bardzo proszę o wotum zaufania dla rządu Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.